Dzień dobry, nazywam się Michał Czakon i opowiem Wam o mojej najnowszej publikacji, jaką jest Zeszyt Podróży Rozwojowej. Zeszyt Podróży Rozwojowej to dwadzieścia cztery rozbudowane ćwiczenia, które zapraszają nas do wyruszenia w podróż. Koncepcja zeszytu opiera się na takiej myśli, którą nazywamy w kulturze podróżą, boha-, podróżą bohatera. Podróż bohatera to jest uniwersalny kulturowo opowieść, uniwersalny kulturowo monomit, czyli historia, którą ludzie różnych epok i różnych kultur sobie opowiadają. To jest historia o tym, że bohater żyje w swoim zwyczajnym świecie i nagle coś w tym zwyczajnym świecie zaprasza go do wyruszenia w podróż. Ta podróż go przemienia, ta podróż, y, y, zmusza go do konfrontacji ze swoimi lękami, ze swoimi słabościami, ale z tej podróży on wraca przemieniony po to, żeby mógł przemieniać swoją społeczność. I zobaczcie, tą historię opowiadają sobie ludzie różnych kultur, różnych epok. Ona jest w mitologii, to nie tylko w tych naszych mitologiach europejskich, ale mitologiach również wschodnich, czy mitologiach na całym świecie. Ta historia jest w Biblii, te historie są w baśniach klasycznych, te historie są wreszcie w najnowszych hollywoodzkich produkcjach czy netflixowych serialach, które my z takim zainteresowaniem, z takim zaciekawieniem oglądamy. Dlaczego ta historia jest taka, taka atrakcyjna? Bo to jest historia o każdym z nas. Bo zobaczcie, każdy z nas jest zaproszony do tego, żeby wyruszyć właśnie w taką podróż, taką podróż, która będzie go rozwijać, która będzie go przemieniać, po to, żeby on mógł przemieniać rzeczywistość ludzi wokół siebie. I właśnie opracowałem te dwadzieścia cztery ćwiczenia. One też jest taka myśl, że te ćwiczenia opierają się na najnowszych koncepcjach psychologicznych, koncepcjach rozwojowych, które powszechnie wykorzystywane są w różnego rodzaju procesach rozwojowych. Między innymi na myśli Wiktora Frankla, Stephena Coveya, Jordana Petersona, Julie Cameron, Self-Determination Theory Deciego i Ryana i różnych koncepcjach, które gdzieś tam powszechnie są wykorzystywane w, w, w różnych procesach rozwojowych. Z taką myślą, żeby te ćwiczenia były naprawdę takie fajne, rzetelne, na podstawach naukowych, psychologicznych, naprawdę pozwalające na jakąś zmianę zachowania, zmianę funkcjonowania. Zobaczcie, że my trochę też żyjemy w takim świecie, który, w takim wygodnym świecie, takim przewidywalnym świecie, gdzie wszelkiego rodzaju wyzwania, które nas spotykają, bar-, powodują bardzo dużego rodzaju dyskomforty psychiczne, trudności emocjonalne, trudności ze zdrowiem psychicznym. Właśnie może trochę dlatego, że my zgubiliśmy tą chęć wyruszenia na tą podróż, no nie? Chęć wyruszenia, yy, na tą podróż, która będzie nas przemieniać, która będzie nas rozwijać i taką podróż, która pcha świat do przodu, no nie? Że ten bohater wychodzi, on jakoś wychodzi przed swoją społeczność po to, żeby tą społeczność gdzieś tam, y, y, zapraszać ją do tego, żeby przemieniać ją, żeby ta społeczność też wychodziła, żeby tą społeczność też uodparniać na różnego rodzaju trudności, na różnego rodzaju wydarzenia nieprzewidywalne, które się dzieją w naszym życiu. A trochę ta nasza współczesna kultura jakby trochę nas od tego odciąga, nie zaprasza nas do tego, no nie? Żyjemy w takim przewidywalnym świecie, do tej pory przewidywalnym, ostatnie wydarzenia ostatnich lat trochę nas z tej przewidywalności zachwiały, bo może gdzieś o tym zapomnieliśmy, no nie? Z tego powodu też opracowałem ten, ten zeszyt, żeby Was zaprosić do właśnie takiej, takiej przygody, do takiego wyruszenia w taką podróż. Co też jest ważne, w jakiś czas temu napisałem taką grubą książkę, ponad pięćset stron, mówiącą o takim szerokim podejściu do edukacji, do wychowania, czyli do kształcenia postaw. Ta książka mówi o tym, z, również z materiałami, z ćwiczeniami, o tym, że ważne są w naszym życiu cztery kompetencje. Te kompetencje są takie niekontrowersyjnie społecznie, tak jakby możemy dyskutować o różnych kompetencjach, czego powinniśmy uczyć dzieci i młodzież. Mamy przecież cały czas takie dyskusje w przestrzeni publicznej. Tutaj są opisane cztery kompetencje, które w żaden sposób nie są kontrowersyjne, a są bardzo przydatne, bardzo pomocne w dorosłym funkcjonowaniu. To jest myślenie, współpraca, aktywność i wytrwałość. I właśnie te cztery koncepty, te cztery szerokie kompetencje też są kształcone w ramach tych dwudziestu czterech ćwiczeń, które mam tutaj w podróży, w zeszycie podróży rozwojowej. Też taka była myśl, zobaczcie, że one mają bardzo podobne formaty, żeby można było je do Was wygodnie wysyłać, żebyście mogli z nich korzystać, z tych dwóch publikacji w taki spójny, wspólny sposób. Co też jest ważne, yy, opracowałem też taki kompas podróży rozwojowej, czyli takie bezpłatne narzędzie psychometryczne online, tutaj macie do niego link. Yy, I zapraszam do tego, żeby wypełnić ten kompas, odpowiedzieć sobie na pytania zawarte w tym kompasie, zanim wyruszymy w naszą podróż, czyli zanim po prostu zaczniemy wypełniać te ćwiczenia, które są tutaj w naszym zeszycie. Tutaj na trzeciej stronie jakby zapisujemy sobie datę wypełnienia kompasu i kod, taki specjalny sześciocyfrowy kod da nam ten, ten kompas po wypełnieniu, po to, żebyśmy jak skończymy te ćwiczenia, dwadzieścia cztery ćwiczenia, czy powiedzmy jakieś pół roku, może do roku pracy takiej rozwojowej, żebyśmy mogli znowu wypełnić ten kompas podróży rozwojowej i sobie zobaczyć nasz postęp. Ten kompas rysuje taki fajny wykres radarowy, pokazujący właśnie, jaka zmiana nastąpiła w nas poprzez realizację tych ćwiczeń. Co też jest ważne, myśląc o, o, tworząc ten zbiór ćwiczeń, myślałem o różnego rodzaju formach zastosowań. No nie? Możecie go stosować do pracy własnej, indywidualnej, czyli po prostu siadając gdzieś sobie w zacisznym, zaciszu, zaciszu domowym, wypełniać sobie tutaj, odpowiadać na te różne pytania, czy wypełniać te różne, te różne zadania, które mamy tutaj, ale także na przykład w różnego rodzaju procesach rozwojowych, na przykład w sesjach coachingowych, psychologicznych, terapeutycznych, pedagogicznych, w różnego rodzaju takiej sytuacji, gdzie pracujemy sam na sam, czy może relacji rodzica z dzieckiem nawet, ale też miałem taką myśl, że to jest świetny pomysł na zajęcia wychowawcze, na zajęcia z wychowawcą w klasach, pracując z klasami czy z grupami dzieci, młodzieży, już takiej, od takiej młodzieży już dorastającej, nastolatków możemy spokojnie te ćwiczenia wykorzystywać, gdzie po prostu wspólnie nauczyciel, nauczycielka, wychowawca w jakimś procesie takim rozwojowym, właśnie na tych godzinach wychowawczych, po prostu po kolei robimy jedno ćwiczenie na każdej lekcji i później w taki sposób bezpieczny, z zachowaniem oczywiście komfortu, poczucia prywatności, te ćwiczenia na tyle, na ile głęboko chcemy, na tyle je omawiamy z, z uczniami, z uczennicami, z którymi pracujemy. Też y, kupując ten zbiór ćwiczeń dostajecie taką fajną prezentację z tymi grafikami nawiązującymi właśnie do tej elementów podróży rozwojowej. Te grafiki są tutaj na każdej stronie, w takich, w takich tych, i a tam na tej prezentacji macie je dużo, możecie je wyświetlać właśnie w czasie prowadzenia zajęć z, z wykorzystaniem te, tego zeszytu.
Także cały zeszyt tak staraliśmy się też, żeby był taki bardzo fajnie wydany, taki kolorowy, taki jednocześnie ma to formę zeszytu, jest tutaj zszyty po prostu, ale jest to fajna, twardsza okładka i ten taki bardzo przyjemny papier, na którym możemy sobie pisać, z którego możemy sobie korzystać. Co też jest ważne, te ćwiczenia, które tutaj są, to nie są tylko takie zwykłe ćwiczenia, gdzie po prostu tam długopisem czy ołówkiem sobie wypełniamy, ale mamy też na przykład taki szablon szkatułki wdzięczności, to w pierwszym ćwiczeniu, gdzie wyrażamy wdzięczność, możemy sobie zrobić taką szkatułkę, wyciągnąć sobie ten szablon ze środka, wyciąć ładnie, pozginać, posklejać i przyozdobić. To taka nasza forma właśnie też takiej szkatułki, gdzie później chowamy różne elementy wdzięczności, czy na przykład mamy takie malowanie po numerkach, czy różnego rodzaju inne ćwiczenia, na przykład do pisania ekspresyjnego. Taka, taka pusta strona, żeby sobie tutaj zapisywać wszystko, co nam przyjdzie do głowy. I różnego rodzaju inne ćwiczenia, nie tylko takie powiedzmy standardowe, ale takie ćwiczenia, które powołują, prowokują nas do jakiegoś działania i do jakiejś przemiany. Także serdecznie Was zachęcam do zapoznania się z tą publikacją i do wykorzystywania jej w swoich działaniach rozwojowych. Może też to być jakaś forma prezentu dla, dla naszych bliskich, którzy cenią sobie właśnie taki, taki temat jak, jak rozwój osobisty, jak jakieś, jakieś podejmowanie wyzwań związanych z tym, co w naszym życiu jest najważniejsze. Także serdecznie Was zachęcam do zapoznania i wykorzystywania się, zapoznania się z tą publikacją i wykorzystywania jej w swoich działaniach i w swoim życiu. Dzięki.